Poczujcie smak Cincinnati, nie tylko na języku. Czy młodociane gangi atakują ludzi na festiwalu Smak Cincinnati? Na tym najspokojniejszym z festiwali? Tam też został pobity 23-letni Jonathan Deters, syn prokuratora Joe Detersa. Raport mówi o tym, jak Jonathan i jego przyjaciółka, 23-letnia Allison Crable, szli ulicą, gdy zostali zaatakowani przez grupę 5 lub 6 mężczyzn. Napastnicy pobili ich, sprowadzili na ziemię i dokończyli sprawę soczystym sierpem w twarz Jonathana. To nie był jedyny atak tej nocy. Niedaleko dwóch mężczyzn, 44-letni Scottie Hunter i 48-letni Randy Ulses, także zostali zaatakowani, jednak nie wiadomo, czy przez tych samych napastników. Według Fox News zostali oni też obrabowani. Jednak organizator imprezy dalej twierdzi, że to niezwykle bezpieczne miejsce. W końcu aresztowanych zostało jedynie 18 osób, co stanowi 0.03% uczestników tej imprezy. Jonathan Deters i kilka innych osób ma chyba inne spojrzenie na tą sprawę.